Lot smoka.
Znowu muszę to powtórzyć. Jestem najlepszy. No, patrzcie!
No nieźle, bystrzaku. Ale przypominam, że wszyscy mamy smocze stroje. I co ty na to?
No, wiesz.
Jay chce powiedzieć, że ostatnio z nami wygrał, więc tytuł smoczego mistrza utrzyma już na zawsze.
To całkiem nielogiczne. Lepiej trenujmy. Sensei powiedział.
No, jazda na smoku to przecież taki trening.
Więc ustalone! Ten, kto wygra wyścig, zostanie smoczym mistrzem na miesiąc. Gotowi? Ninjago!
Niechaj wygra naj...
Znikam! Ale gdzie on jest?
Ciemno ci?
Na ogień trzeba odpowiedzieć lodem! Zrobiło ci się trochę chłodno?
Yeah!
Ua! Tak, Rocky! Dobra jest! Dobra, czas dać gaz do dechy! Już was mam! Dobra nasza, Rocky! Jesteśmy niepokonani!
Nieźle, ale jutro nie wygrasz.
Jutro? Zwycięzca miał zostać mistrzem na miesiąc!
A nie było o tym mowy.
Nie, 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 nie.
Nie.